Moim Państwa gościem jest Jacek Kret. Reszty chyba nie muszę dodawać, chociaż nie, teraz nie widać napisu na koszulce, ani nie widać też napisu, jaki Jacek ma na kubku, więc dodam zespół Poparzeni Kawą trzy. Jacek, Jacek jest przygotowany, ubrany firmowo, tak jak należy. No i ja tam znalazłem taką informację, że rok temu rozmawialiśmy. Jak ten rok możesz podsumować, Jacku, bo myśmy tam rozmawiali przez telefon troszeczkę prywatnie. Jak ten rok możesz podsumować? To był dobry, udany dla Was czas pracowity?
Dla zespołu bardzo dobry, bardzo, bardzo pracowity. Zakończył się, no, zakończył się i weszliśmy w nowy rok od razu. Też pracowicie, chociaż mieliśmy ma-, małe takie potknięcia po drodze. Jeden z kolegów zachorował dosyć ciężko na, na raka, ale to nie znaczy, że nie będziemy o tym mówili. Mówimy o tym głośno, dlatego że jest to choroba jak wszystkie choroby, z którą trzeba walczyć i której nie wolno się poddawać, a właśnie nasz kolega nie poddał się, zaczął, przechodził terapię i przechodzi cały czas terapię, leczy się, ale to nie spowodowało jakichś przerw. Oczywiście graliśmy parę koncertów bez niego z zastępstwem, wrócił na scenę, gra i cały czas zajmuje, zajmuje się również pracą z zespołem, także dla wszystkich, którzy cierpią na, na tą chorobę i którzy mają, mają jakieś problemy zdrowotne, on jest wzorem, wzorem takiej osoby, która nie poddaje się, walczy i, i cały czas będzie walczył. Także to była taka, to była tylko taka mała zadra w, w trakcie tego naszego całego roku. No, zadra jak zadra, tak, tak można powiedzieć, ale nieprzyjemne jest to, że ktoś choruje. Także nie poddajemy się, nasz kolega też się nie poddaje. Musieliśmy parę koncertów odwołać przez, przez jego chorobę, ale, ale trzymamy się, trzymamy się dalej i, i walczymy. I on na pewno nie ma nic przeciwko temu, że, że wspominam, dlatego że często nawet razem jeździliśmy na spotkania, spotkania, w których on oficjalnie mówił o tym, że jest chory na raka. Jest również fundacja Rock and Roll, która jest, ma związek z muzykami, z ludźmi sztuki, którzy walczą z rakiem i nie poddają się. Także on jest takim czystym przykładem osoby, która nie składa broni, walczy i, i będzie dalej walczył. A tak nasz rok, a tak nasz rok zakończył się, zakończył się jak zwykle pozytywnie.
Ja wiem.
Weszliśmy w nowy rok z nowym utworem. Właśnie skończyliśmy pracę nad nowym utworem, który zaraz się ukaże na, w, w stacjach radiowych, ale też mamy nadzieję, że pojedziemy z tym utworem do Opola, bo zgłaszamy go na festiwal do Opola. Czujemy się na tyle mocni i wszystkie gwiazdy na niebie pokazują, że jest to bardzo dobry utwór i chcemy wygrać w Opolu.
Dobrze, ja nie wiem, czy możemy powiedzieć, kto jest chory. Ja wiem, ale ja tego nie mogę powiedzieć, dlatego nie zacząłem od tego rozmowy. Ale zapytam, czy pozostała część ekipy dobrze się czuje. Wieku oczywiście moim sympatycznym kolegom nie wypominam, ale po prostu pytam o zdrowie.
No bardzo dobrze się czujemy, wszyscy się dobrze czujemy, dlatego że nas, nasza muzyka trzyma przy życiu <laughs> i nie daje nam, nie daje nam rozchorować się. Nie, to trochę ten żartów, ale jak ktoś prowadzi takie życie jak my, <clears throat> czyli aktywne i cały czas my uprawiamy naszą, naszą muzykę, która nie jest muzyką smutną, jest muzyką wesołą i tą, tą radość i tą energię oddajemy, <clears throat> oddajemy również na koncertach. Także widzimy, jaka jest reakcja publiczności, która przychodzi na nasze koncerty i to wcale nie są ludzie najmłodsi, chociaż tak jak już kiedyś wspominałem, na koncertach widzimy przekrój naprawdę duży, trzypokoleniowy, bo przychodzą babcie z wnuczkami, ojcowie z synami i bardzo, bardzo szeroki jest to przekrój tych naszych fanów. I widzimy, że oni się bardzo dobrze bawią na, na, na naszych koncertach, zarówno ci nastoletni, jak ci jeszcze dziesięcioletni. Także, także my dajemy dobrą energię i też pobieramy od, od tych wszystkich, którzy przychodzą na koncerty, też energię, która nas tak naprawdę pobudza do tego, żebyśmy dalej funkcjonowali, grali, tworzyli i nie zatrzymywali się.
No dobrze, będzie nowy utwór, o nim za chwilę porozmawiamy. Wrócimy też do tego tematu, o którym powiedziałeś, czyli do festiwalu w Opolu. Ale ja zapytam tak, yy, Rafał Bryndal nie chce pisać tekstów, wam się nie chce pisać muzyki, bo to jest, no dobrze, że jest jeden utwór, to się bardzo cieszymy, ale pewnie wszyscy byśmy chcieli trochę więcej usłyszeć no, no, nowości. Ja wiem, że to jest łatwiej powiedzieć niż zrobić, prawda?
<clears throat> O tym, że jest jeden, który, z którym będziemy jechali do, do Opola, ale my już tak naprawdę mamy przygotowanych utworów na kolejną płytę, no praktycznie może jeszcze dwa musimy nagrać, dlatego że jesteśmy cały czas w trakcie komponowania. Rafał nas zarzucił tekstami, naprawdę bardzo dużo tekstów pisze, on, on ma, on jest niezwykle, niezwykle płodnym pisarzem. Zresztą Nie czekając na to, aż my napiszemy muzykę do wszystkich jego tekstów, sam wydał ostatnio płytę solową z, ze swoimi utworami, na której śpiewa, w której przy, przy okazji której jeszcze współpracował ze swoim synem perkusistą. I także bardzo ciekawa, bardzo fajna płyta. Polecam. Jest to zupełnie inna odsłona Rafała Bryndala, inna muzyka niż nasza i naprawdę my trzymamy za, za niego kciuki, bo okazuje się, że jeszcze wyszedł przed publicznością na scenę i pokazał się z innej strony, z, ze strony muzyka, muzyka i śpiewającego, nie tylko piszącego, bo również, również on nie tylko pisze teksty, ale również komponuje muzykę do, do swoich utworów. A wracając do nas, to my mamy oczywiście bardzo, bardzo dużo już przygotowanych, tak jak wspomniałem, utworów, tylko nie mamy aż tak dużo czasu, żeby wejść do studia i wszystko nagrać, bo jednak jesteśmy związani z różnymi zawodami, niekoniecznie muzycznymi. No, część z nas jeszcze pracuje w radiach, w różnych rozgłośniach radiowych. Wojtek Jagielski skończył kolejną część swoich studiów, bo wszyscy wiemy, że on jest, jest po studiach lekarskich, ale zrobił dodatkowo specjalizację. Jest teraz, jest teraz seksuologiem i
Nie tylko dziennikarstwo, ale także i medycyna, o czym Jacek przed momentem powiedział. Wracając do tych, do tych tekstów, które napisał Rafał Bryndal, do które już powstały, do których powstała muzyka i miejmy nadzieję wkrótce powstanie płyta. Rozumiem, że dalej jest ta doza humoru w tych tekstach, tej przewrotności, a w muzyce dużą rolę odgrywa sekcja dęta i jest w niej radość, tak jak powiedziałeś, bo z tego nie zrezygnowaliście, mam nadzieję.
nie, nie, absolutnie. My na tym, na tym się wy, wyrośliśmy na tym, <laughs> albo może dojrzeliśmy, bo właśnie skończyliśmy osiemnaście lat jako zespół. Mieliśmy nawet taką trasę, jeszcze gramy ją, osiemnastka tour, czyli Poparzeni Kawą trzy jako dojrzały zespół. osiemnaście lat jesteśmy już na scenie i osiemnaście lat wspólnie tworzymy i gramy. Także to jest, jesteśmy dojrzali już i nasze teksty też są dojrzałe, ale, ale wcale nie, nie tracą ani dozy humoru, ani tego, od czego zaczęliśmy, czyli takiego elementu trochę ska, trochę, trochę rock'n'rolla, takiej klasyki. I właśnie oczywiście z instrumentami dętymi, które są jakby naszą marką, potem jesteśmy też rozpoznawalni. Nawet utwór, który, o którym wspominam, miałem okazję zaprezentować znajomym i, i oni powiedzieli, a od razu widać, że to wasze, bo tak jest, jest to wasze brzmienie. No, co nie znaczy, że unikamy również nowych rozwiązań, a takie się pokażą w tym utworze. Wszystkich zapraszam niedługo na premierę. Będzie głośno.
Głośno, a jaki?
A, a poza tym utwór nazywa się Chichoty.
<laughs> Ciekawy tytuł, czekamy na tę premierę, czekamy na premierę radiową, na premierę mm, teledysku. No i o Opolu wspomniałeś. Jeszcze jakbyśmy porozmawiali rok, dwa lata temu, to chyba bym od ciebie nie usłyszał, że mm, zgłaszacie piosenkę do Opola. A jakbym usłyszał, to bardzo bym się zdziwił.
No tak, wiadomo, że za festiwalem opolskim stoi Telewizja Polska. Telewizja Polska, która była przez osiem lat przejęta przez opcję wtedy rządzącą i robiła, blokowała trochę dostęp różnym muzykom, tym, którzy akurat nie byli, nie zgadzali się może z linią programową partii rządzącej w tych czasach. I my po prostu mieliśmy, mieliśmy tak zwanego bana, nie, nie, nie byliśmy prezentowani w telewizji. Nasze utwory, które były grane w programie Jaka to melodia, nagle zniknęły z tych, z, z tego programu, chociaż gdzieś wiem, że były przemycane czasami tytuły i nazwy, no ale my nie, nie występowaliśmy, nikt nas nie zapraszał, byliśmy jakby odstawieni na boczne tory. Zresztą nie tylko my, wszyscy, wszyscy artyści, którzy nie identyfikowali się z tamtą władzą, i, a w, że jeszcze krytykowali tamtą, tamtą władzę. Nie byli oczywiście dopuszczani do mediów. No wiadomo, jak to jest, jeżeli zawładnie się, zawładnie się taką instytucją, która tak naprawdę jest silną instytucją, a są nią media i to media narodowe nasze. Także zmieniło, zmieniła się sytuacja w kraju. My oczywiście zgłaszamy się teraz już do tej nowej, wolnej telewizji i będziemy, będziemy występować, jeżeli nam się uda oczywiście przejść przez eliminację, na co liczymy, bo uważamy, że nas, nasz utwór jest bardzo dobrym utworem i powinniśmy przejść. Zresztą my jesteśmy optymistami. Po to, po to jedziemy i po to, żeby, żeby wygrać, a nie <laughs> tylko czekać, bo może się coś zdarzyć.
No dobrze, a powiedz mi, bo teraz, no można powiedzieć, na Festiwal Opolu w cudzysłowie się wpraszacie. A czy jesteście już zapraszani na przykład? W cudzysłowie oczywiście powiedziałem, w cudzysłowie.
To są, to są normalne eliminacje, tam można się zgłosić. Zostały one ogłoszone pierwszego marca i zbiegło się to akurat z, z naszym z momentem, kiedy kończyliśmy ten utwór i postanowiliśmy go zgłosić do premier, dlatego że jest to, jest to praktycznie dostępne dla wszystkich chętnych, którzy chcą brać udział. Można wejść sobie na stronę Telewizji Polskiej i pod linkiem Festiwal Piosenki Polskiej w Opolu i można sobie znaleźć regulamin, przeczytać regulamin, oczywiście potem wypełnić formularz, jest bardzo prosty, zgłaszając utwór, który chce się zgłosić do eliminacji, bo na początku są eliminacje, tam jest dosyć duża, dosyć duża liczba zgłoszeń i to będzie to wszystko przesiewane. Eliminacje zaczynają się bodajże od czternastego kwietnia, bo do czternastego kwietnia do dwudziestej trzeciej można zgłosić utwory. To informacja dla tych, którzy jeszcze mają chęć wziąć udział w festiwalu i czują się na siłach. Także zgłasza się do czternastego kwietnia, potem do końca kwietnia będzie przedstawiona li, lista osób, które, czy zespołów, które są, które przeszły te wstępne eliminacje. Tam bodajże jest dziesięć zespołów dopuszczonych do finałów. No i to jest podobnie zresztą jak my kiedyś graliśmy w Sopocie, gdzie wygraliśmy festiwal sopocki. Dostaliśmy, nie wygraliśmy, tam było trzech zwycięzców. Dostaliśmy nagrodę dziennikarzy. I tak samo dziesięć, dziesięć zespołów było nominowanych, które występowały potem na scenie i tutaj będzie wyłonionych bodajże, jak dobrze pamiętam, chyba dwa zespoły bądź dwóch, dwóch przedstawicieli, dwie wokalistki, dwóch wokalistów. Zobaczymy, co, co powie jury. Jedno, jedno będzie wyłonione przez jury, a drugie przez es em esy. Także wszystkie osoby, które będą oglądały premiery, bo to pierwszy dzień będą premiery i debiuty, mogą głosować es em esami. Prosimy oczywiście głosować na nas, jakimś <laughs> jak wam się spodoba nasz, nasz utwór, a drugi, drugie sito to, to jest jury, które też będzie wybierało swoje, swój zespół, swoje, swoje, swój utwór, bo to nie chodzi o, o zespół, tylko też o utwór, bo to może być również wokalista, wokalistka.
Także tak to wygląda.
Dobrze, ja
My nie wpychamy się, zgłaszamy się do, do eliminacji i mamy nadzieję, że przejdziemy, bo jakbyśmy nie byli pewni, to byśmy się nie zgłaszali.
Ja oczywiście powiedziałem to pół żartem, pół serio z tym, że się wpraszacie, to było pół żartem, pół serio, bo wiadomo, że są to eliminacje, które się możecie zgłosić. Natomiast mm, no, nie było was parę lat telewizji, ale świetnie sobie radziliście. To jak to jest? W dzisiejszych czasach artysta sobie poradzi bez telewizji? Jest jeszcze taki zespół, yy, który też znasz i znasz yy, jego muzyków. Tu wystarczy powiedzieć yy, Jacek Jędrzejak czy Krzysiek Skiba, też ich nie było, nie ma, też sobie radzą. To musi być ta telewizja, nie musi. Jak ty do tego teraz podchodzisz po tych paru latach, kiedy was nie było?
Na pewno telewizja jest, użyję kolokwializmu, lewarem dla zespołów czy dla muzyków, bo przedstawianie się w, przed szeroką publicznością, a na pewno taka jest przywiązana do telewizji, mówimy oczywiście o telewizji polskiej, o państwowej telewizji, jest oglądalność zwiększa się i to, to się przekłada również na rozpoznawalność takiego zespołu bądź też wokalistki, wokalistów. No, użyjmy zespołu słowa. I w, jeżeli jesteśmy pokazywani gdzieś, przedstawiani w mediach, nie tylko w mediach typu telewizja, ale również radio i, i nie tylko jedna stacja radiowa, ale również lokalne stacje radiowe, to znaczy, że zespół żyje i wtedy jest łatwiej sprzedać bilety na koncertach, czy też łatwiej potem jest zagrać na różnego rodzaju dużych imprezach typu Dni Miast, Dni Gmin, tych, które wiążą się z wszystkimi imprezami okołoletnimi tak zwanymi, to, które zaczynają się w maju, a kończą się we wrześniu. To nie tylko Dni Miast, ale to są również juwenalia. No ja tak patrzę po nas, po naszym zespole, gdzie my gramy. My jesteśmy zapraszani na juwenalia. To się zaczyna rok, rok, rok muzyki dla akademików, czyli przed końcem roku akademickiego studenci mają swoje święto. Głównie jest to związane z majowymi obchodami świąt akademickich i tam gramy, tam jesteśmy zapraszani. Jeżeli byśmy nie byli <clears throat> gdzieś rozpoznawani i prezentowani w mediach, no to ktoś by, ktoś by nas nie mógł wyłowić i zapomniano by o nas. I taki, tak jest z wieloma zespołami, które <clears throat> przestały starać się o to, żeby być gdzieś na na widoku, prosto mówiąc. No i a ta telewizja jest, jest tym, jak już wspomniałem, lewarem, który pozwala nam pomóc w dalszej promocji. No, to jest czysto promocyjna, marketingowa również działalność.
Spektakl jest i tam w pewnym momencie nam zerwało połączenie, takie, takie kulisy, zdradzimy nieco, ale powiedziałeś w maju, więc rozumiem, że to dotyczyło, że w maju szykujecie się do następnych spektakli. Dobrze to zrozumiałem? To była tam...
W maju będziemy w Nowym Targu grali nasz spektakl, ale potem już zaczynają się, zaczyna nam się trasa koncertowa, która jest dosyć bogata, związana właśnie z tymi, z tą trasą letnią. To zresztą wiele zespołów jeździ, bo jest zapraszanych na różnego rodzaju festiwale, między innymi też Juwenalia, czy tam Dni Miast i jesteśmy wtedy widoczni w całej Polsce, bo gramy na koncertach organizowanych przez różnego rodzaju miasta, gminy, no, w całej Polsce. To jest też bardzo ciekawe zjawisko, gdzie zespoły mogą się zaprezentować jeżdżąc po, po całym kraju. Często spotykamy się z różnymi naszymi kolegami i przecinamy sobie drogę. Gdzieś czasami na stacji benzynowej widzimy busa jadącego. No, mówimy, dokąd jedziecie? Tu, tu, a tu graliśmy w zeszłym roku. <laughs> A wy dokąd? Tu, a tam graliśmy dwa lata temu. No i jedziemy dalej. No także to są, to są takie wesołe spotkania, ale czasami są też koncerty festiwalowe, gdzie to jest dużo różnych festiwali organizowanych jest w kraju. Warto zaglądać sobie do internetu i szukać w swoich okolicach, gdzie i jaki festiwal jest grany. I tam też się spotykamy z różnymi zespołami. Także bogata jest trasa letnia i w tym czasie mniej funkcjonują spektakle teatralne w, w naszym wypadku, dlatego że mamy praktycznie wszystkie weekendy zajęte, a dopiero na jesieni wejdziemy na deski teatru. Chociaż mamy cały czas w zanadrzu, jeszcze nie mogę zdradzić, projekt dosyć duży, no ale to będzie bliżej, to na pewno spotkamy się u ciebie w, w twojej audycji i ja opowiem bliżej o tym, o tym projekcie. Na razie jest owiane wszystko tajemnicą. To znaczy, że, że nie, nie zamykamy się w domach, jesteśmy cały czas aktywni. Oprócz tego, jak już wspomniałem, że pracujemy sobie w rozgłośniach radiowych, to jesteśmy jeszcze, jeszcze aktywni na polu naszym, naszym muzycznym, no muzycznym powiedzmy. Nie mówię już o tym, że, że malujemy dalej obrazy, bo kiedyś ci wspomniałem o tym, prawda?
Właśnie, tak, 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 wspominałeś o tym, natomiast jakbym zadzwonił i zapytał się, czy jest jeszcze jakiś wolny termin między od weekendu majowego powiedzmy do końca września, to jeszcze bym znalazł jakiś termin, tak, czy już nie?
No tak, już, już jakieś pojedyncze dni, naprawdę. I to, to byłyby wszelkie soboty, niedziele mamy wszystko zajęte. Praktycznie teraz nawet zostaliśmy zaproszeni do udziału w koncercie w Paryżu podczas olimpiady. Także wiem, że tam są cykliczne występy różnych zespołów. Będzie parę zespołów zapraszanych. No i my też jesteśmy w gronie tych zaproszonych. Będziemy jechali do Paryża. Także próbowaliśmy znaleźć weekendowy termin. Nie udało się, bo już nie mieliśmy wolnych. Będziemy grali w środku tygodnia. Ale gramy wtedy, wtedy gramy dla, to jest tak, tak zwany Dom Polski w Paryżu. Organizuje Polski Komitet Olimpijski taki koncert. Będziemy grali dla, zarówno dla kibiców, którzy przyjeżdżają w tym czasie do, do Francji na olimpiadę, ale również dla, dla naszych sportowców.
Ale jak was znam, a trochę was znam, to na pewno w lato się jakiś czas na urlop znajdzie. Nie wierzę w to, żebyście gdzieś tam nad morzem chwilę nie pobyli.
Nie no, to my urlopy sobie robimy w trakcie, <laughs> w trakcie jeżdżenia w trasę. <laughs> Wtedy odpoczywamy. Najlepiej się odpoczywa i tak w zimę na, na nartach. Ja przynajmniej jestem narciarzem i, i jesteśmy akurat w naszym zespole, jest nas y, trzech takich zapaleńców, którzy jeżdżą na narty i staramy się nawet razem jeździć. Także nam się takie, takie ferie podobają najbardziej.
Ja kiedyś, kiedyś nawet Jacek wystąpił z nartami w tle, też w naszej rozmowie. Osiemnastka, ta osiemnastka to będzie jeszcze coś specjalnego na koniec tej, tego, tego roku świętowania, tej dojrzałości, pełnoletności. Czy będzie coś, przeszykujecie coś takiego, co, nie wiem, uświetnią jeszcze wasi przyjaciele muzyczni, czy to po prostu będą te, nazwijmy to w cudzysłowie, codzienne, czyli coweekendowe spotkania z publicznością?
To, to są takie co weekendowe. Już, już właściwie tą osiemnastkę zaczęliśmy na jesieni w zeszłym roku. I w zeszłym roku był również opublikowany nas, nasz utwór, który jest związany z obchodzeniem, z obchodami i też obchodzeniem różnego rodzaju świąt typu urodziny. I nazywa się urodziny, ale to nie jest tylko o urodzinach, więc utwór można sobie zadedykować na imieniny, na imieniny cioci, na urodziny, czy też na święta, bo on jest, on jest w ogóle o obchodzeniu na różnego rodzaju imprez, o, o imprezowaniu z okazji.
No dobrze, powiedz, powiedz muzycznie, doskonale wiemy, jak brzmicie, no bo ktoś, kto lubi wasze utwory, a tych ludzi jest mnóstwo, to po prostu ich słucha na koncertach, za pośrednictwem mediów społecznościowych, et cetera. A tak od wewnątrz, to osiemnaście lat, no jest to szmat czasu, mnóstwo spędzonych razem godzin, czy w busie, czy na koncertach. Czasami niektórzy, tak mówiąc wprost, mają rozbieżność zdań po krótszym okresie czasu. A w osiemnaście lat tworzycie przynajmniej to, co widzimy na scenie, zgraną ekipę. Jest jakiś sposób na to, czy po prostu świetnie się kiedyś tam dobraliście i dzięki temu to tak fajnie funkcjonuje. I powiedział to jeden z siedmiu wspaniałych, który będzie kontynuował osiemnaste urodziny zespołu. W maju w Nowym Targu będzie przedstawienie Okrutna, Zła i Podła, a jesienią będzie niespodzianka. No to do, wrócimy z Jackiem do rozmowy, cóż to będzie za niespodzianka, bo na razie nie chciał zdradzić. No i miejmy nadzieję, że zobaczymy w pierwszym dniu festiwalu piosenki polskiej w Opolu e, Poparzonych.
Wszyscy, wszystkich prosimy o es em esy, jeżeli, jeżeli będziemy tam, a, a co czeka, mam nadzieję, że będziemy, bo, bo utwór jest naprawdę dobry. Ja oczywiście ciebie powiadomię, wyślę ci link, żebyś mógł przedstawić sobie utwór już na, na swojej stacji, bo zaraz będziemy go promować.
No to czekam na ten link. Jackowi życzę tego, żebyśmy się jak najszybciej spotkali, a Państwu życzę oczywiście tego, żebyście mieli tę okazję głosowania na utwór Poparzonych Kawą trzy i spotkanie się z nimi na koncertach.
Który się nazywa, który się nazywa Chichoty.
No to chichoty. Chichoty kończą naszą,
Pasuje, pasuje do nas.
kończą naszą rozmowę. Kłaniam się nisko, Jacku, dziękuję Ci za poświęcony czas.
Ja pozdrawiam wszystkich widzów i wszystkich, którzy mieli chęć i oglądali nas do, do końca. No i ciebie też, Tomku. No. Do widzenia, do, do zobaczenia.
Pozdrawiam, dziękuję bardzo.